Witamy serdecznie wszystkich rodziców, zawodników oraz sympatyków naszego klubu.
Jak wiecie, co roku widujemy się na naszej lemurowej gali. Niestety w tym roku jest to niemożliwe z uwagi na sytuację w naszym kraju.
Nie chcieliśmy tego robić online, ponieważ pomimo słabego roku, jeśli chodzi o starty spowodowane koronawirusem, nasi zawodnicy stanęli na wysokości zadania i zdobyli sporo medali.
Zaczynając od Mistrzostw Polski Juniorów, przechodząc dalej po Mistrzostwa Polski Kadetów, Mistrzostwa Polski Młodzików, Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików, a także turniej WOM, Warszawska Olimpiada Młodzieży, w której zdobyliśmy 29 medali.
I pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej klubu.
<laughs>
Ale co się odwlecze, to nie uciecze, ponieważ gala Lemury 2020, podobnie jak Igrzyska Tokio 2020, odbędą się w przyszłym roku w 2021. Zanim przejdziemy do życzeń, chcielibyśmy bardzo serdecznie Państwu podziękować, że w tym roku, gdy klub znalazł się w najcięższej sytuacji w naszej historii, nie zostawiliście nas. Zostaliście z nami, wspieraliście nas i za to Wam bardzo serdecznie dziękujemy.
Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć wszystkim zdrowych, rodzinnych świąt.
Wesołych, radosnych Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Dokładnie. Widzimy się już w przyszłym roku na gali Lemury 2020 w 2021 roku.
21 roku. Też.